So they said, well, sir, we need to process you.
Usłyszałem, proszę pana, musimy przejść przez procedurę.
We need to take you in the room. I said, look, you're not going to have to do any surgery.
Musimy zabrać pana na salę zabiegową.
You're not going to have a surgery. You don't understand.
Odpowiedziałem, ale wy nie rozumiecie. Nie musicie przeprowadzać żadnej operacji.
God healed me. What do you mean?
Bóg mnie uzdrowił.
So people prayed, and I felt like boom, and it's gone.
Co ma pan na myśli? Ludzie w kościele modlili się o mnie i poczułem coś w swojej nerce.
I don't need surgery.
Ten kamień zniknął. Nie potrzebuję żadnej operacji.
Put the claw away.
Możecie odłożyć ten instrument ze szczypcami.
I was so terrified of the claw.
Byłem przerażony myślą o tych szczypcach.
You have no idea.
Nie macie pojęcia jak bardzo.
I was not a man.
Nie zgrywałem tam faceta.
I was afraid.
Naprawdę się bałem tych szczypiec.
I really was.
Naprawdę byłem przerażony.
I was petrified. But now that Jesus showed up, I'm thinking, don't need the claw.
Wiedziałem jednak, że Jezus mnie dotknął, więc pomyślałem sobie, to oznacza, że nie potrzebuję żadnych szczypiec.
He healed me. So what the cop out was trying to avoid. So I believed I didn't need surgery.
Wierzyłem, że już niepotrzebna jest mi żadna operacja.
I kept telling him I don't need surgery.
Cały czas to powtarzałem, słuchajcie, ja nie potrzebuję żadnej operacji.
Nurse came in.
W którymś momencie przyszła pielęgniarka.
She's got all her instruments. She's got her thing and I this big syringe.
Niosła na tacce te wszystkie przerażające przyrządy.
And yeah, they were bringing that board.
Wydawało mi się, że niosą to specjalnie, żeby mi to pokazać i mnie przestraszyć.
<laughs> And so, anyhow, she comes in. She says, "You're Mr.
Podeszła do mnie i spytała się, czy pan jest pan Mohler?
Mohler?" Yes. You up here? Da, da, da.
Tak, to ja.
I said, ma'am, I already explained.
Proszę pani, już wytłumaczyłem to recepcjonistce. Niepotrzebna jest żadna operacja. Oznacza to, że kamień wyszedł w sposób naturalny?
No, God,
Nie, Bóg mnie uzdrowił.
they prayed.
Modlono się dzisiaj o mnie i Bóg mnie dotknął. Powiedziała, o czym pan w ogóle mówi? Była mną całkowicie zniesmaczona. Patrzyła się na mnie takim wzrokiem, który mówił, nie mam na ciebie czasu.
She was so disgusted with me.
Była mną naprawdę zniesmaczona.
There's another nurse that I didn't even notice because this nurse was so,
Była z nią inna pielęgniarka, ale nawet nie zwróciłem na nią uwagi, ponieważ ta pierwsza tak bardzo manifestowała swoją niechęć wobec mnie.
but she was quick to let me know how foolish I was and sit on that thing.
Bardzo szybko pokazała mi, co o mnie myśli. Dała mi do zrozumienia, że zachowuję się idiotycznie i że mam natychmiast kłaść się na stole operacyjnym.
You know, I said, I don't
Powiedziałem do niej, proszę mnie prześwietlić, mówię pani, że nie potrzebuję żadnej operacji.
take
Powiedziałem, jeżeli moje ubezpieczenie nie pokryje tego prześwietlenia, to ja sam za nie zapłacę. Jedno wiem, nie ma tam żadnego kamienia, wy mnie nie operujecie i nie włożycie we mnie żadnych szczypiec.
so she goes takes the
Była wściekła. Zrobiła mi prześwietlenie, a następnie z nim do mnie przyszła. Szkoda, że jej nie widzieliście.
some people really,
Niektórzy ludzie naprawdę się cieszą, kiedy okazuje się, że mają rację.
people are,
Wiecie, ludzie są naprawdę poranieni w świecie.
I mean, she looked to me cynical.
Spojrzała się na mnie z tak złowrogim uśmiechem, że wydała mi się czarnym charakterem z kreskówki.
Well,
Trzymając prześwietlenie powiedziała, no co my tu mamy, panie Mohler?
she did. She said, well, Miss,
No więc tak, panie Mohler.
we have a she was gloating.
Co my tu mamy? O, kamyczek. Była przeszczęśliwa z tego powodu.
And I was like,
Powiedziałem, proszę pani, nie ma żadnej operacji.
I know I felt
Wiem, że nie będzie żadnej operacji, ponieważ poczułem, że Bóg mnie dotknął.
I know what you
Powiedziała, nie obchodzi mnie to, co pan poczuł. W nerce ma pan kamień i wystarczająco już czasu nam pan dzisiaj zabrał.
sit on the
Robimy operację. Proszę się kłaść na stół, a my wyciągniemy szczypce.
I said, see that x-ray.
Powiedziałem, chcę zobaczyć to prześwietlenie.
Touch need to see.
Wiem, że Bóg mnie dotknął. Wiem, że nie potrzebuję tej operacji. Cały czas to powtarzałem.
I looked at the x-ray.
Spojrzałem na to prześwietlenie i pamiętałem, jak wyglądało poprzednie.
She said,
Powiedziała, proszę, kamień jest tutaj.
and it was
Widać było ten kamień bardzo wyraźnie, był duży.
a green.
Wyglądało to tak, jakby ktoś wsadził zielony groszek do środka mojej nerki.
And I'm How were they thinking
Zastanawiało mnie, jak oni chcą coś tak dużego przeciągnąć przez moją cewkę moczową, a potem wiecie przez co jeszcze.
And then there, and then through there. I'm looking at this and I said, ma'am, this stone was laying here.
Spojrzałem na to prześwietlenie i powiedziałem, proszę pani. Ten kamień wcześniej leżał tutaj.
Do you have my other x-ray? She said, yeah, she's right here.
Proszę, niech pani przyniesie moje poprzednie prześwietlenie. Zaczęła okazywać swoje zniecierpliwienie, bo według niej bawiłem się w lekarza.
She's flipping on the lights, and she pointed at it.
Jeszcze raz wyraźnie wskazała mi palcem, gdzie znajduje się kamień.
There's the but look at that.
Ja powiedziałem, proszę porównać to z poprzednim prześwietleniem.
That's why they're doing this.
Na poprzednim prześwietleniu kamień znajdował się tutaj, na dole, na samym dole nerki.
Very little cavity
A teraz znajduje się na jej samej górze.
They're like,
Nie wiem, czy wiecie, jak wyglądają nerki. Po bokach mają takie małe ścianki.
laying up
Powiedziałem, proszę zobaczyć, ten kamień znajduje się na samej górze. Leży na najwyższej półeczce.
I said, honey, it's up there. Well, I don't know how it got there.
Odpowiedziała, panie Mohler, nie wiem, jak ten kamień się tam znalazł.
I don't know what it is up there. Mr. Mohler, you have a stone
Fakt jednak jest taki, że nadal ma pan kamień w swojej nerce.
and we need to take it out.
I jest on zdecydowanie za duży na to, żeby pozbyć się go naturalnie.
Sit on the table. Doctor, the x-rays right down
Robimy operację. Odpowiedziałem, proszę zadzwonić po mojego lekarza. Chcę, żeby on spojrzał na to prześwietlenie, ponieważ ja wiem, że coś się wydarzyło.
there. Now I'm patient,
Pamiętajcie, ja jestem pacjentem.
and I'm not being mean.
Nie byłem w żaden sposób niemiły wobec niej.
I'm just sure I don't need surgery.
Po prostu byłem pewien, że nie potrzebuję żadnej operacji.
And now I see the stone. Now I'm thinking more, I don't want you long.
Na początku myślałem, że jestem uzdrowiony, ale potem już bardziej myślałem kategoriami nie chcę, żeby ktokolwiek wkładał we mnie te szczypce.
Serious. But I was shocked when she told me the stone still
Gdy powiedziała mi, że kamień nadal jest w nerce, byłem zszokowany. Zasmuciłem się w sercu.
She sent down the doctor.
Wysłała kogoś z prześwietleniami do lekarza.
She was really,
Była naprawdę wściekła, nie macie pojęcia nawet jak bardzo.
she said, I don't
Powiedziała, nie wiem, czy zdaje sobie pan sprawę z tego, jak wielki kłopot dzisiaj nam pan zrobił.
all this appointment.
Zaplanowanych mamy dzisiaj mnóstwo zabiegów, a pan wszystko przedłuża i zabrał nam pan mnóstwo czasu.
So much of all.
Proszę usiąść na tym krześle, a ja zacznę pana szykować do operacji.
Don't you understand?
Nie rozumie pan, że nadal ma pan w sobie ten kamień.
You still have a stone.
I jest on zbyt duży, żeby wydalić go naturalnie. W tym momencie zaczęła brzmieć dla mnie sensownie.
Said, God was
Zacząłem jej słuchać. Jej głos był jak głos diabła w ogrodzie. Brzmiała nawet sensownie.
hey. I sat down.
Przepraszam, usiadłem na mikrofonie.
I sat down on the table, and I'm ready to give her my arm.
Usiadłem i już byłem gotowy do tego, żeby podać jej swoje ramię.
She's getting this dye out.
Ona zaczęła przygotowywać swoje przyrządy.
She's happy. This is the best part.
Widać było, jak bardzo się z tego cieszy.
She's like this religious.
Cieszyła się, że ten religijny fanatyk dostanie to, na co sobie zasłużył. I tylko w tym momencie chwilowo miała rację.
She was right. She's getting this dye.
W momencie, w którym zaczęła chwytać za instrumenty, zadzwonił telefon.
She picked it up.
Odebrała go i powiedziała, tak?
Really?
Naprawdę?
Okay.
No dobrze.
Click.
Rozłączyła się.
It was your doctor. He said he needs to see you right away.
Powiedziała, to był pański lekarz.
You I said, I've been telling you that all morning.
Powiedział, że musi się z panem zobaczyć od razu. Nie potrzebuje pan operacji.
I was so flipped out.
Odpowiedziałem, no właśnie to przez cały poranek próbuję pani przekazać.
I was so pumped. I said, thank you, Lord. Thank you. I was like the most amazing Christian on 3 days saying, thank you, Lord.
Byłem tak podekscytowany, że przy niej zacząłem chwalić Pana.
Yeah, you know, claw.
Mówiłem, dzięki Panie, dziękuję ci za to, że ochroniłeś mnie przed szczypcami. Podniosłem ręce do góry.
And I wanted to hug her, and she would hit me.
Byłem tak szczęśliwy, że chciałem ją objąć. Ona natomiast chyba chciała mi przywalić.
She was so mad that I didn't need the surgery.
Była wściekła.
She wanted to stick me with that dye, man.
Widać było, że i tak chce mnie zaatakować tymi szczypcami.
And
Wstałem i powiedziałem, och, tak bardzo mi przykro, że nie mogliśmy się zrozumieć. Ale mówiłem pani przez cały poranek, że nie potrzebuję tej operacji. W każdym razie do zobaczenia. Wychodziłem stamtąd w podskokach. Zmierzałem do drzwi. Czasem nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak wielki wywierasz wpływ na innych. Znowu mi się wyłączył mikrofon? To chyba oznacza, że muszę się trochę uspokoić. Dan, spokojnie, uspokój się, spałeś tylko 3 godzinki. Jak śpi się tylko 3 godzinki, to powinieneś być zmęczony.
So I'm walking around the corner.
W którymś momencie, gdy szedłem korytarzem, poczułem, że ktoś chwyta mnie za rękaw.
Sleep. I look
Zobaczyłem tę drugą, drobną pielęgniarkę, na którą zupełnie wcześniej nie zwróciłem uwagi. Oczy jej wypełniły się łzami. Wiecie, co powiedziała?
even though
Tamta inna pielęgniarka była wobec mnie naprawdę niemiła. Była mną sfrustrowana i nie kryła się z tym. Ta druga pielęgniarka cały czas obserwowała całą scenę. Nie zdawałem sobie nawet z tego sprawy, ponieważ ta niemiła pielęgniarka tak bardzo zajęła moją uwagę.
that might be connection or
Coś z tym mikrofonem jest nie tak. Może traci zasięg albo kończą mu się baterie.
you think, does it click
Coś w nim klika, ponieważ kończy mu się bateria?
Okay.
A, to z powodu tego, że za dużo skacze.
I've just
Wydaje mi się, że udało mi się go ustabilizować.
<coughs> now watch.
Spojrzała się na mnie ze łzami w oczach.
And I said, she said,
Powiedziałem, o, witam panią. Powiedziała, och mój Boże, pan jest takim niesamowitym chrześcijaninem. Ja tak bardzo potrzebuję wzrosnąć w Bogu. Ja jeszcze muszę się tylu rzeczy nauczyć. Jeszcze do tylu rzeczy dorosnąć. Pan naprawdę musi być bardzo długo chrześcijaninem, bo widzę w panu niesamowitą odwagę i wiarę. Widziałam, jak tam Bóg coś uczynił.
I just keep
Ja chcę być tak dojrzała jak pan. Potrzebuję wzrosnąć w Panu. Powiedziała, też jestem chrześcijanką, a ja odpowiedziałem, słoneczko, ja jestem zbawiony od 3 dni. Ona myślała, że ja jestem wypróbowanym, dojrzałym chrześcijaninem, Bożym mężem, który od lat już chodzi po drogach pańskich. Byłem zbawiony natomiast od 3 dni. Jedyne co wiedziałem to to, że poczułem, jak Bóg coś czyni w mojej nerce i że naprawdę boję się tych szczypiec. Poczułem Boży chłód w mojej nerce oraz chłód stali chirurgicznej. Złożyło się w to jedną całość, która złodziła we mnie niesamowitą odwagę. Ona w każdym razie była niesamowicie zachęcona moim życiem, a ja byłem narodzony na nowo od 3 dni. Nie mogła w to uwierzyć.
I said, Sunday
Powiedziałem jej, no tak, narodziłem się na nowo poprzedniej niedzieli. Cieszę się w każdym razie, że jestem w tej rodzinie. Przytuliłem ją i wyleciałem stamtąd.
said, Dan,
Poszedłem do lekarza, a ten powiedział, Dan, jestem specjalistą w tej dziedzinie. Zajmuję się nerkami przez całą moją karierę medyczną. Powiedział, ile lat pracuję w tej profesji, ale ja już tego nie pamiętam i nie jestem w stanie przytoczyć. Powiedział, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Zapytałem, co masz na myśli? Kamienie nerkowe nigdy nie przesuwają się do góry. Wszystko w nerkach spływa z góry na dół. Mocz zawsze spływa z góry. Kamienie nerkowe nie są w stanie zrobić tego, co twój kamień nerkowy zrobił.
Nie ma to dla mnie żadnego sensu i nie ma na to żadnego naturalnego wytłumaczenia.
Some people
Powiedziałem mu, jest na to wytłumaczenie.
Revelation,
Modlono się dzisiaj o mnie. Poprzedniej niedzieli Bóg mi się objawił.
he lived.
Zmienił całkowicie moje życie i mieszka we mnie.
I just
Zadzwoniłem do pastora, któremu powiedziałem o swojej sytuacji.
radical.
Powiedział on, że Bóg jest w stanie mnie uzdrowić.
I don't understand
Nie wiem, dlaczego Bóg nie zabrał zupełnie tego kamienia.
from
Ale oczywistym jest to, że zabrał ten kamień z dołu i położył go do góry. Dzięki temu nie muszę przechodzić przez operację i nie zaatakujecie mnie żadnymi szczypcami.
he said, well,
Odpowiedział, to co mówisz jest niesamowite, bo faktem jest to, że kamienie nerkowe nie mogą przesunąć się do góry.
it is God.
Odpowiedziałem, no więc to jest dzieło Boże, czyż nie? Nic nie powiedział.
And I said, he said,
Zapytałem, co więc z tym robimy? Powiedział, no sprawa jest taka, że nadal ten kamień jest w twojej nerce.
and he said,
Powiedział, jeżeli w jakiś sposób ten kamień spadnie z tej półki, znowu trafisz do szpitala, będziesz zwijał się z bólu, będziesz mdlał i będziemy mieli tutaj niezłą scenę.
falls scene.
Jednocześnie kamień, będąc w tym miejscu, w którym jest, sprawia, że nie możemy z nim nic zrobić.
I'm not
Musimy czekać z operacją, aż on sam stamtąd spadnie.
it was
Powiedziałem, to jest dzieło Boże.
it's God.
Mój instynkt podpowiadał mi, że Bóg nie położył tego kamienia tam tylko po to, żeby zaraz miał stamtąd spaść.
Instinct.
Wiedziałem, że ta sprawa musi rozwiązać się w jakiś inny sposób i miałem to zrozumienie.
It's 3 days
Byłem jednak zbawiony dopiero od 3 dni.
understood God
Instynktownie wiedziałem, że Bóg nie położył kamienia wyżej tylko po to, żeby zaraz spadł. Wiedziałem, że Bóg nie robi mi żartu. Wiedziałem, że nie położył tam kamienia, żeby się ze mnie pośmiać, żeby zobaczyć, jak znowu zwijam się z bólu. Wiedziałem, że nie pomyślał sobie, a wezmę ten kamień, położę wyżej. Będzie trochę śmieszniej, jak Dan dopiero jutro wyląduje w szpitalu.
Here's what he said.
Zobaczcie, co powiedział na to lekarz.
Sinister look.
Na jego twarzy pojawił się złowieszczy uśmiech, podobny do tego, który miała pielęgniarka. Nie był niemiły, ale chciał być racjonalny, przynajmniej według jego zrozumienia racjonalności.
I'm going to give you
Wyciągnął bardzo mocne leki przeciwbólowe.
a few samples.
Powiedział, dam ci kilka bardzo mocnych pigułek przeciwbólowych.
Don't take
Nie zażywaj ich teraz, ale po prostu noś je ze sobą, gdziekolwiek się nie udajesz.
And he looked at me.
Przybliżył się do mnie, spojrzał się na mnie i powiedział, jeżeli ten kamyszek ruszy się chociażby o tyle, to będziesz ich potrzebował.
And that he said, stone moved. And I went,
Wziąłem je do ręki i wycofałem się.
and I backed up.
Po czym wycofałem się.
And he's like, and I said, is there anything?
Zapytałem się go w takim razie, co mam robić?
What do I do? He said, well, I
Powiedział, że czeka mnie teraz proces oczekiwania.
don't know.
Zapytał się mnie, czy uprawiam jakieś sporty, czy nie. Odpowiedziałem, że bardzo często biegam.
He said,
On z kolei odpowiedział, w takim razie zachęcam ciebie, żebyś nie biegał.
because he said,
Bieganie sprawi, że ten kamień będzie cały czas podskakiwał.
and he said, you're just,
Powiedział, momentalnie on wtedy spadnie z powrotem na dół.
so I went in
Poszedłem więc spotkać się z pastorem Jackiem.
my experience.
Podzieliłem się z nim moim doświadczeniem.
He said,
Powiedział, zdecydowanie było to dzieło Boga. Powiedział, wiem, że to są sytuacje, które generują pytania. Na przykład pytanie może brzmieć, dlaczego Bóg podniósł tylko ten kamień, a nie całkowicie go zabrał.
stuff <coughs> And he said, I said,
Powiedziałem, wiesz co, pastorze, nie wierzę, że Bóg zrobił to tylko po to, żeby pozwolić temu kamieniowi z powrotem spaść na dół. On odpowiedział, to wspaniale i wierz w to. Mów Bogu o tym, w co wierzysz. Mów Mu, że wierzysz w to, że On teraz czyni coś w twoim ciele.
so
Wróciłem do domu.
I'm all by myself.
Byłem w domu całkowicie sam.
And here's what I said.
Wiecie, co powiedziałem?
Amazing.
Byłem zbawiony od 3 dni. To jest niesamowite.
I said, Lord, you did
Powiedziałem, Panie, zrobiłeś dzisiaj coś niesamowitego. Oszczędziłeś mi tej operacji.
stone.
Przeniosłeś ten kamień z dołu na górę.
I thought it was
To było niesamowite. Myślałem, że on zniknął, ale okazało się, że po prostu go przeniosłeś.
there, but I'm believing you.
Boże, wierzę, że całkowicie zabierzesz ten kamień z mojego ciała.
Take it out.
Jeżeli jesteś w stanie poruszać tym kamieniem i robić z nim cokolwiek chcesz, to wiem, że możesz go ze mnie zabrać.
Out of me.
Wierzę, że jesteś w stanie zabrać go z mojego ciała bez żadnej krwi i bez żadnego bólu.
Thank you.
Dziękuję Ci za to, Ojcze.
Went to work
Wróciłem do pracy i biegałem każdego dnia.
every
Biegałem każdego dnia.
7 weeks later, my family and me are full car packed.
7 tygodni później jechaliśmy wraz z rodziną do Montany. Samochód był wypchany po brzegi. W tamtym momencie moja rodzina już była całkowicie odnowiona.
Families and our
Moja żona miała spotkanie z Panem, a moje małżeństwo zostało odnowione.
my kids messed right.
Dzieci natomiast podążyły całkowicie za zmianą, która miała miejsce w moim życiu.
Fairy tale.
A więc żyłem jak w bajce.
Drove 2,200
Przyjechaliśmy 2200 mil z 10 i 5-latkami i ani razu żaden z nich nie zapytał, czy długo jeszcze.
one scuffle or
Z tyłu nie było żadnej bójki przez całą podróż.
whole
Dzieci były grzeczne, bawiły się i śmiały się przez całą podróż.
10.
Poza tym też graliśmy muzykę uwielbieniową w samochodzie i płakaliśmy razem.
One time, a moment,
Nie było ani jednego momentu kłótni, napięcia, żadnej chwili, w którym któreś z nich powiedziało do drugiego: weź mi to oddaj.
stop, give me that. Him.
To jest coś nieprawdopodobnego.
There was a
Wcześniej przeżyliśmy z moją żoną taki okres 48 godzin, podczas których byliśmy cały czas ze sobą razem i nasze małżeństwo było odnawiane. Nie pamiętamy, żebyśmy w tamtym okresie nawet przez chwilę zajmowali się dziećmi. Nie karmiliśmy ich, ani nawet nie położyliśmy do łóżka. Do dzisiaj nie wiemy, jak to się stało. Wiemy natomiast, że niebo istnieje i jest prawdziwe.
But packed the car, we prayed,
Zapakowaliśmy samochód i pomodliliśmy się w kółku.
and we went outside.
Stanęliśmy wszyscy na zewnątrz samochodu.
You know, teach us.
Śmieszne to było.
We've been around
Byliśmy już 7 tygodni w kościele, więc nauczyliśmy się kilku rzeczy.
cars. I got my wife and
Nauczyliśmy się modlić o samochód i stawiać z każdej jego strony bariery ochronne. Nie mówię, że jest w tym coś złego.
we're just, and then I thought, I packed them all
Wtedy w każdym razie to robiliśmy. Po modlitwie zapakowałem wszystkich do samochodu.
and just now 7 weeks I'm living man,
Pamiętajcie, że przez 7 tygodni funkcjonowałem jak człowiek, który nie ma w swojej nerce kamienia.
running every day, not even
Codziennie biegałem i nawet zupełnie nie zaprzątałem sobie nim głowy.
faith,
Chodziłem w wierze przed Panem.
grace,
Boża łaska była cały czas nad moim życiem.
right?
I go in the house.
Wszedłem do domu i zacząłem się rozglądać, czy jeszcze coś powinienem spakować.
I'm looking around the room, making sure I didn't forget anything because you're going 20 miles Minnesota, say, oh, we forgot.
Wiedziałem, że to będzie naprawdę długa podróż i nie możemy pozwolić sobie na to, żeby czegoś zapomnieć.
So I'm looking, scanning, looking.
Skanowałem więc wzrokiem pomieszczenie. W którymś momencie zauważyłem te pigułki przeciwbólowe.
I looked up, and in my mind, just that rationale, wow,
W moim umyśle pomyślałem sobie, jedziemy na 19 dni, 2200 mil do przejechania w jedną stronę.
miles.
Chyba lepiej, żebym wziął ze sobą te leki przeciwbólowe, no bo jakby coś się wydarzyło, byłoby naprawdę niedobrze, gdyby coś mi się stało po drodze.
Be the whole
Przecież będą z nami dzieci i tak dalej. Nic nikomu nie powiedziałem, po prostu je wziąłem i włożyłem je sobie do schowka w drzwiach.
pocket we got go hand
W tamtym momencie wydało mi się to zupełnie niewinne.
what I was doing.
Ale co tak naprawdę w tym momencie zrobiłem?
Well, I wasn't
Wiem, że nie okazywałem mojej nieufności celowo. Po prostu przed chwilą żyłem jeszcze jako człowiek, który nie ma problemu z kamieniem nerkowym.
I was living as a man walking in the grace of man. Now I'm saying, picking it back up the identity of man.
Nagle jednak przyjąłem z powrotem na siebie tożsamość człowieka, który ma problem z kamieniem nerkowym.
Now watch.
Przynajmniej potencjalny.
Watch how peculiar this is.
Zobaczcie, jakie to jest ciekawe.
I get
Zrobiliśmy pierwszą przerwę na siku.
we actually
Dojechaliśmy do Pittsburgha, zanim moje dzieci powiedziały, że muszą się załatwić.
said we now go to it's 4 hours
Przecież to jest niesamowite. Mówimy tutaj o 3,5 godzinnej trasie.
with kids.
Pamiętajcie, jechaliśmy z małymi dziećmi.
If I was traveling,
Gdybym tę samą trasę miał przebyć z Toddem, to zatrzymałbym się na niej przynajmniej 3 razy. Któregoś razu powiedziałem Toddowi, podróżowanie z tobą to nie jest jak podróżowanie z dziećmi, tylko jak z całą grupą młodzieżową.
Todd, you're not traveling with kids, you're traveling with a just you is like
Sam ty jeden zachowujesz się jak cała grupa młodzieżowa.
40 minutes down the road.
Mija 40 minut trasy. Stary, tobie się nigdy nie chce sikać, czy co?
Nope.
Nie. Jedziemy dalej.
Like never?
Naprawdę nigdy ci się nie chce?
Nope.
Nie.
Could we like stop?
Moglibyśmy się zatrzymać? W ciągu 1,5 godziny zatrzymaliśmy się już dwukrotnie.
We stopped twice already in the last hour and a half. Dude.
Ziomuś, proszę.
Took me a long time to,
Naprawdę dużo czasu zajęło mi dyscyplinowanie jego pęcherza.
but we did it.
Ale w końcu udało nam się.
We did it.
Naprawdę nam się udało.
<laughs> We just flew from Denver to BWI.
Właśnie odbyliśmy 3-godzinną trasę lotniczą.
We got off
Wyszliśmy z samolotu, a Todd powiedział, jesteś ze mnie dumny?
the whole time.
Ani razu nie wstałem z fotela.
Said you did it.
Kiedyś byś naprawdę mnie za to pochwalił.
Get to the Pittsburgh rest stop.
Zatrzymaliśmy się na wysokości Pittsburgh.
I run into the bathroom.
Wleciałem do łazienki.
Grab the urinal, the men's
Kontemplowałem sobie nad pisuarem.
feel fine.
Czułem się całkowicie dobrze.
Go in the bathroom and you know, stuff, but make sure everything's right.
Wiecie, jak to jest przy pisuarach. Starasz się nikomu nie przeszkadzać, upewniasz się, że wszystko leci tam, gdzie ma lecieć.
And you just like you don't want to miss the urinal.
Za bardzo nie rozglądasz się na boki.
It's just instinct.
Nie chcesz być tym, który nie trafia do pisuaru.
It's normal.
Patty, spokojnie, to są normalne tematy.
Come on, honey, pull it together. We pee every day.
Codziennie każdy z nas sika. Musisz spojrzeć tej prawdzie prosto w oczy i się z nią zmierzyć.
Come on, come on, pull it together. <laughs> Now watch. I looked, because this story gets worse.
Muszę cię jakoś przygotować, ponieważ ta historia się dopiero rozkręca.
I have to prepare you. I looked down and I went,
Spojrzałem na dół i powiedziałem sobie, o mój Boże.
the stream coming out of my body
Strumień, który wylewał się z mojego ciała, był pełen krwi.
blood.
Now, isn't it amazing?
Czy nie jest to niesamowite?
I'm running every day.
Biegałem przez 7 tygodni codziennie.
I'm talking every day. Totally normal.
Było to dla mnie zupełnie normalne.
Pick up those pills and say, what is a good idea?
Wziąłem jednak ze sobą na wyprawę te tabletki.
Wisdom, brother.
Przecież byłoby to mądre, żeby mieć je ze sobą.
That phrase has stopped the power of God you can imagine.
Bracie, przecież musisz używać rozumu. Ta rada częściej powstrzymuje moc Bożą niż ci się wydaje.
You talk our own concerns.
O czyjej mądrości mówisz? Nie mówisz o prawdziwej mądrości, tylko o swoich lękach.
So I pick up these pills, and I'm not telling you to ever do what I did.
Wziąłem do ręki te tabletki.
I'm just sharing the principle of how faith and really see and really believe it.
Nie mówię wam, żebyście powtarzali to, co ja zrobiłem w tej sytuacji. Chcę jednak, żebyście zrozumieli, jak działa wiara i jak jest potężna.
Telling you not do what I did.
Nie powtarzajcie jednak za mną moich uczynków, jeżeli nie wypływa to z wiary.
So I'm standing there, watch this. Now, too intense.
To, co teraz powiem, być może wydać się już zbyt mocne i przesadzone.
Hear this right.
Być może nie odbierzesz tego właściwie, ale ja jako chrześcijanin z wrażliwym sercem, patrząc na krew, która spływa po pisuarze, zdałem sobie sprawę, że ten fakt ma coś wspólnego z tym, że wziąłem te tabletki.
I see that blood rolling down into that urinal. I realized immediately felt like I
Poczułem się w tym momencie, jakbym popełnił cudzołóstwo, jakbym obejrzał jakiś naprawdę zły i sprośny film, jakbym bardzo mocno zgrzeszył.
watched the I felt sins. I
Poczułem się tak, jakbym zgrzeszył.
was standing there at the. I'm not saying that in reality.
Mówiąc to, nie mam na myśli, że tak było, ale w ten sposób osobiście się poczułem.
That's how I personally felt at the time. I started at the urinal.
Zacząłem płakać. Powiedziałem: Boże, Boże, proszę, przebacz mi. Dlaczego ja wziąłem te tabletki ze sobą?
So I come out of the restroom crying.
Wyszedłem z łazienki płacząc.
My wife said,
Moja żona od razu spytała, co się stało, kochanie.
tired and happy.
Była przyzwyczajona do tego, że cały czas jestem szczęśliwy.
Now I come out of the restroom crying.
Wyszedłem z łazienki i powiedziałem, kochanie, właśnie zgrzeszyłem.
I said, she said, what did you do?
Ona się spytała, co takiego tam zrobiłeś?
It's like, I picture that.
Wyobraźcie sobie tę scenę.
I'm all broken. I'm like a little kid.
Jestem cały załamany.
I'm coming across the parking lot.
Płaczę jak małe dziecko. Idę w jej kierunku przez parking, pochlipując.
And she says, so sweet.
Spytała się, kochanie, co się stało? Zadając to pytanie, jest taka słodka i kochana. A ja powiedziałem, właśnie zgrzeszyłem. Co takiego zrobiłeś?
Help us, Jesus.
Jezu, pomóż nam.
Get through this class.
Musimy jakoś dotrwać do końca tej sesji.
I said,
Sięgnąłem do drzwi mojego samochodu
and I said,
i powiedziałem, wziąłem te tabletki ze sobą. Ona się spytała, no i co z tego?
so?
Czy w tym jest jakiś problem?
You don't understand.
Powiedziałem, nie, nie rozumiesz.
I'm 7 weeks old, the Lord.
Miałem wtedy 7 tygodni w Panu. Nikt tych rzeczy mnie nie nauczał.
I said 7 weeks ago, I explained it.
Wytłumaczyłem jej sytuację. Kilka tygodni temu Bóg mnie dotknął. Wszystko było dobrze, a teraz wziąłem ze sobą te tabletki.
So what
Ich wzięcie było przyznaniem, że mam jakiś problem. Obecność tych tabletek zadaje pytanie, a co jeśli? A przecież moje zdrowie już było postanowione.
settled in your
Posłuchajcie, jeżeli twój stan zdrowia w twoim sercu nie jest postanowiony, nie radzę ci, żebyś w takiej sytuacji przysłowiowo nie brał swoich tabletek.
I would never tell you. People prayed,
Zawsze mówię ludziom, jeżeli masz jakiś problem w swoim ciele i boisz się go i starasz się w tym momencie odnaleźć wiarę, to jedź do szpitala, ale jednocześnie szukaj wiary.
find man, faith on the line. I don't make it
Nie chcę, żeby to było dla was czymś trudnym, ale chcę, żebyście szli w kierunku wiary.
go after.
Rozumiecie, o co mi chodzi?
We find
Wiarę odnajdujemy w Jego miłości.
revelation
Objawienie odnajdujemy przez Ewangelię.
crisis
Dzięki temu, gdy przychodzi do naszego życia kryzys, reagujemy w oparciu o nasze objawienie.
if we're trying in the
Kiedy próbujemy odnaleźć wiarę w kryzysie, prawdopodobnie jesteśmy o krok do tyłu.
way through
Prawdopodobnie potrzebujemy uzyskać jakąś pomoc, chyba że dana sprawa dotyczy się tylko ciebie i ty podejmujesz decyzję, aby stanąć w wierze.
that life never do that.
Nie próbuj jednak nadrabiać wiary w kryzysie kosztem innych ludzi. Z tego powodu tak wiele tragedii miało miejsce. Ludzie w swojej pysze próbowali stanąć w wierze.
Things
Odbywało się to jednak kosztem ludzi, ich dzieci, ich rodzin.
for wrong reasons, bad things.
Gdy człowiek z niewłaściwych powodów próbuje stanąć w wierze, dzieją się niewłaściwe i złe rzeczy.
So I said, she said, well, what do you want to do?
Moja żona spytała się mnie, to co w takim razie zamierzasz zrobić?
I know where this scripture
Odpowiedziałem, nie wiem, gdzie jest ten werset.
so much of my
Tak dużo czytałem swojej Biblii, że już mi się wszystko pomieszało, ale wiem, że jest napisane.
in if I can
Jeżeli wyznajemy swoje winy sobie nawzajem, jeżeli modlimy się o siebie nawzajem, to zostaniemy uzdrowieni.
pray, my fault.
Wyznałem właśnie Tobie mój grzech, proszę pomódl się o mnie.
The prayer was
Modlitwa mojej żony była naprawdę żałosna.
so, and it's like I didn't sin at all, right?
Modliła się ze swoich emocji. Ta modlitwa była bardzo skupiona na naszych uczynkach. Ona się czuła, jakbym zupełnie nie zgrzeszył.
I feel like adultery.
Ja z kolei się czułem, jakbym popełnił cudzołóstwo. Ta modlitwa była bardzo słodka, ale zupełnie nie o taką modlitwę chodzi.
She's like, so
Posłuchajcie, pomodliła się tak. Panie, tak bardzo zmieniłeś Dana. Jest całkowicie nowym człowiekiem. Jest takim dobrym facetem. Jest taki niesamowity.
<laughs> I was just sitting there, and she prayed for me because it was her heart.
Mówiąc to, ja nie chcę się z niej naśmiewać.
It was just funny.
Takie było wtedy jej serce wobec mnie.
It's not work.
Po prostu zabawne jest to, w jaki sposób myślimy.
Not healed God.
Nie jesteśmy uzdrawiani, ponieważ jesteśmy dobrymi facetami.
God loves you, paid the price.
Jesteśmy uzdrawiani, ponieważ Jezus jest Panem i zapłacił za nas cenę.
So I get up out of the car, and I started flushing.
I naprawdę nas kocha. Wyszedłem po modlitwie z samochodu i poszedłem w kierunku łazienki.
That pill, and I would open
Powiedziałem, zaraz wracam. Wziąłem pudełeczko z tymi lekami i w łazience wrzuciłem je do kosza na śmieci.
while I
Oddając mocz, który był wypełniony krwią, wyrzuciłem tabletki do śmieci.
do that,
Widzisz, nie możesz zrobić czegoś takiego jako taktyczne zagranie swojej wiary. Możesz natomiast to zrobić, ponieważ widzisz prawdę na temat tego, co się dzieje.
cancel the
Wycofujesz się z tożsamości człowieka, który ma problem i stajesz z powrotem w miejscu, w którym byłeś wcześniej. Właśnie to zrobiłem.
no,
Naprawdę potrzebujesz wiedzieć, że masz to objawienie.
you try to do what I did.
Jeżeli będziesz starał się po prostu naśladować to, co ja zrobiłem, powiesz, no Dan wyrzucił swoje tabletki, więc ja wyrzucę też swoje.
I'm throwing you take them
Wiecie, dlaczego ludzie to robią?
and the only reason they're
Ponieważ czują się potępieni takimi świadectwami.
being condemned that they
Wyrzucają tabletki, ponieważ czują się potępieni. Dan nie potrzebuje tabletek, a ja je biorę. Wyrzucam więc je. Nie możesz działać w oparciu o potępienie, ale w oparciu o objawienie.
Jesus till you
Dlatego mówię ci, szukaj Jezusa dalej.
in that place.
Szukaj Go tak długo, aż uzyskasz objawienie.
I'm passing
Bo zobacz, jeżeli wyrzucę te tabletki, co się stanie, jeżeli za 50 kilometrów zacznie mnie naprawdę coś boleć w nerce?
miles down the road and it really
Nie mogę już w tym momencie podważać swojej decyzji. Nie mogę zacząć pytać się, Boże, dlaczego wyrzuciłem te tabletki? Zawracamy na autostradzie i idziemy grzebać w śmietniku. Nie, po prostu musisz wierzyć dalej. Ta historia jest naprawdę piękna. Pojechaliśmy na 19 dni do Montany. Każdego dnia, kiedy było to możliwe, biegałem.
Came back,
Wróciliśmy do domu i minął jakiś tydzień. Codziennie biegałem. Życie było wspaniałe, Bóg był wspaniały. Nasza rodzina była całkowicie odnowiona. Zupełnie zapomniałem o kamieniu nerkowym. Przecież już minął prawie miesiąc.
I go to the bathroom.
Poszedłem do łazienki. Wy kobiety jesteście naprawdę zabawne. Zwłaszcza mamy. Mamy i starsze kobiety, które mają coś do czynienia z facetami, zawsze mówią nam, jeżeli nasikasz na siedzenie, musisz po sobie posprzątać. Podnoś klapę, a potem wytrzyj, co narobiłeś.
This guy's continue to do that.
Faceci, musicie się ze mną zgodzić, jesteśmy winni brudzenia toalety. Ja jestem tego bardzo świadomy, dlatego zawsze podnoszę klapę, a potem wycieram po sobie. Moja żona mnie za to kocha. Mówi mi, naprawdę dobrze ci idzie. A ja odpowiadam, no, nauczyłaś mnie. Tego dnia nastąpiła jednak higieniczna katastrofa. Jak każdy dobry mąż podniosłem klapę. Kobiety przecież muszą na niej usiąść. Podnoszę klapę, rozpoczynam proces. Pewnie używaliście kiedyś sprayu w puszce. Na pewno na przykład impregnowaliście płot w ogrodzie. Stanąłem przed kibelkiem i obsikałem cały kibelek w taki sposób, jakbym siknął na niego sprayem. Mokre było absolutnie wszystko. To była katastrofa ekologiczna na wielką skalę. Fizycznie za bardzo nie miało to sensu. Obsikana była cała toaleta, cała ściana za toaletą. Moje serce aż we mnie podskoczyło. Patrzyłem się na to i pomyślałem sobie, co tu się wydarzyło, bo po chwili strumień funkcjonował już normalnie. Siknięcie sprayem, a potem normalka.
Well, it had to happen that way.
Musiało się to w ten sposób wydarzyć, ponieważ inaczej nie zwróciłbym na to uwagi. Wiecie, co się stało? Nagle zdałem sobie z tego sprawę. To musiał być ten kamień. Kiedy ten kamień wydostawał się z mojego ciała, na chwilkę zatamował ujście. Z tego powodu obsikałem wszystko jak ze spraya. Byłem tak podekscytowany. Przecież to mogę spokojnie wyczyścić. Gdyby jednak się to nie wydarzyło, nie zauważyłbym, co się stało. Zajrzałem do toalety
And it probably was God the stone. I looked in the toilet.
i na dole okazało się, że jest tam kamyczek. Chyba domyślacie się, co zrobiłem.
Yeah! Whoa! Yeah! I was so
Byłem tak podekscytowany.
Not a drop of blood, not one pain.
Wydarzyło się to bez ani jednej kropli krwi.
It wasn't broke, chipped.
Zupełnie nic mnie nie zabolało.
That thing was like a green pea.
Kamień wydostał się w całości. Był wielkości jednego zielonego groszka.
I looked at that. I looked at me.
Spojrzałem się na niego, spojrzałem się na mnie, pomyślałem sobie, niemożliwe.
Impossible! Oh!
Łzy zaczęły spływać mi po policzkach.
Tears running down my face. I go
Zbiegłem po schodach na dół, jednocześnie krzycząc z radości. Wziąłem ze sobą szkiełko powiększające.
we're under the chandelier. I said, guys, look at the miracle of God.
Powiedziałem, słuchajcie, spójrzcie na to. Zobaczcie, to jest Boży cud.
That's the kidney stone.
To jest właśnie ten kamień nerkowy.
And the kids are like, whoa.
Dzieci się przyglądały i mówiły, o wow.
Did you ever look at one?
Czy przyglądaliście się kiedyś kamieniowi nerkowemu pod lupą?
Magnified? It looks like the ends of sharp knife blades cut off and all glued together.
Wygląda on tak, jakby końcówki najostrzejszych noży zostały ze sobą sklejone tak, aby uformowały kulę.
Is what I tell them together. This thing was so nasty.
Wyglądało to paskudnie.
It looked like a million razors intertwined and stuck together and they roll through your body and cut you to
Wyglądało to jak miliony ostrzy noży połączonych ze sobą tak, aby uformować kulę. Taka kulka przemieszcza się po twoim ciele i tnie je na kawałki.
<laughs> Yeah, one kidney stone, like an atonement, a sacrifice. Not one pain, not one drop of blood.
Wydarzyło się to bez żadnego bólu. Nie wyleciała ze mnie ani kropla krwi.
Absolutely, totally, physically, humanly impossible.
Fizycznie po ludzku było to całkowicie niemożliwe.
If that thing would have moved that much,
Lekarz powiedział, że gdyby ten kamyszek poruszył się choćby o centymetr, to naprawdę przydadzą mi się te leki przeciwbólowe.
guess where they go? Somewhere.
Wiecie, do czego mi się przydały te leki przeciwbólowe?
Guess where Jesus was?
Do tego, żeby wylądowały w koszu.
Right hand of Almighty God.
Dlaczego? Ponieważ Jezus w tym czasie wstawiał się za mną u Ojca, a ja trwałem w wierze i ufałem Mu, pomimo całej tej sytuacji.
I was trusting him situation. <laughs> You got to tell these stories so you understand what's wrong with me.
Muszę opowiadać czasem takie historie, ponieważ bez nich nie zrozumiecie, dlaczego jestem taki zwariowany.
Serious. Come on. I'm 7, 8 weeks old. 7 weeks old.